Cześć kochani, witam Was 9 grudnia. Wczoraj nie otwierałam kalendarza adwentowych ani dzisiaj, więc dzisiaj otworzymy sobie dwa okienka. No i bez zbędnego przedłużania zacznijmy. Zaczynam chyba już standardowo od kalendarza z UK. I dzisiaj otwieramy ósemkę i dziewiątkę. Dziewiątkę widzę. Pytanie, gdzie ósemka? Tu jest ósemeczka. O matko, co to jest? Lakier do paznokci, czy to jest... Eyeliner jest opisany. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Jak jednorożec i jest różowy. Różowe złoto to jest, nie wiem. Aha, kurczę, zakryte. Dobra. Otwieram. I zaraz zobaczę, co tu mamy. Dobra. Wygląda to w ten sposób. Zaraz zobaczę. No myślę, że może to wyglądać fajnie. Taki gąbeczkowy, jest gąbeczkowy, a nie pędzelkowy. Wygląda tak. O, jest fokus. W ten sposób i taką ma gąbeczkę. Dobra, ja sobie go zakręcam. No powiem Wam, że jest piękny. Zakręcam sobie, wytrę tutaj rękę, żeby nie pobrudzić reszty rzeczy. Dobra. I teraz otwieram dziewiąteczkę. Dziewiątka jest tu po drugiej stronie. I co my tu mamy? Odkładam sobie kalendarz. I tutaj jest perełki do kąpieli. Bubble Tea, firma o zapachu winogrona. Uleciało mi gdzieś słowo. Takie perełki, na pewno kojarzycie takie okrągłe kuleczki do wrzucenia do kąpieli. I teraz tak, może czekoladki. I szukam ósemki. Dziewiątka jest tutaj, a ósemka jest tutaj na dole.
I tutaj w ósemeczce mamy czekoladkę, która była na samym początku. Tak wygląda. I dziewiątka, mówiłam, że jest tu. I w dziewiątce mamy takiego zielonego Mikołajka. Dobra. A teraz może kulę do kąpieli. I teraz znowu liczę. Pierwszy, trzeci, piąty, siódmy, dziewiątego. Czyli dzisiaj muszę otworzyć jedno okienko. Czwórka, teraz będzie piąteczka. Strasznie ciężko się dostać do tego kalendarza, ale jest. Tak mi się tylko wydawało, że jest. Dobra, otwieram całe. I tu mamy taką kulę z napisem relaks. I pachnie jak większość z nich. Pachnie najbardziej tak jak ten jednorożec, jaki był kilka dni temu. Odkładam. Kolejny może Action. I znowu widzę dziewiątkę. Ósemka jest tutaj na dole. Bardzo duże okienko. Oby tylko było coś fajnego. I tutaj mamy skrab do ciała. Ja nie będę go wyciągać, bo wyciąga się bardzo trudno. Te rzeczy robię to sobie po odcinku. Okienko numer 8 i okienko numer 9 jest tutaj u góry. Dobra. Okienko numer 9 i tutaj jest krem do rąk. I tak jak ostatnio mówiłam, teraz w tym okresie bardzo się przydaje. Odkładam kalendarz. Teraz mamy kalendarz ASOS. O, i wszystko poleciało. Dobra, otwieram. I teraz tak, ósemeczka. Nie widzicie, ale ósemka jest tutaj taka duża. I dziewiąteczka tutaj. Zacznijmy sobie od ósemki. Ósemka mamy Origins. I to jest maseczka oczyszczająca. Taka w ciemnym kolorze, bardzo fajna. Wyrzucam pudełeczko i mamy dziewiątkę. I w dziewiątce... I w dziewiątce mamy Love Sleep Pillow Spray. Mam dokładnie taki sam spray z tamtego roku, jeszcze ani razu go nie użyłam. Może go dzisiaj wykorzystam, zobaczymy, jak będzie mi się spało i czy coś to zmieni. I ostatni kalendarz. Ostatni kalendarz mam z Amazona. Ściągam sobie od razu tą pokrywę z niego. I teraz ósemka i ósemkę mam. Jest tu na dole. Ósemeczka. I dziewiątka jest tutaj. Też sobie wyciągnę, zaraz Wam będę wszystko pokazywać. Odkładam. I teraz tak, w ósemeczce, co my tu mamy? Dwa produkty. Jeszcze jest jakaś karteczka. No chodź tu, karteczko. Jest. Shiny Lip Fluid i Lip Liner. No, chyba nie znam tej firmy. Nigdy w życiu jej na oczy nie widziałam. Tak wygląda kredeczka. Taki nudowy kolor. Numerek 7. A, coś już urwałam? O matko, tutaj jest temperówka? Jezu, powiedzcie mi, jeżeli wiecie. Mam nadzieję, że niczego nie zepsułam. No powiem tak. Kredka jest ładna. A może to nie była temperówka, tylko to było do wykręcania? No jasne. Dobra. Kredka jest ładna. Nie wiem, czy to zobaczycie. Muszę zakryć siebie. Jest ona złamana i teraz to widać. No jest ukruszona. Myślę, że jak zacznę nią malować, spróbujmy. A nie, myślałam, że ona się złamie. Jest mega mięciutka, taka masełkowa, naprawdę fajna. No to jest tylko taki liner do ust. Natomiast wypełnienie mamy tutaj. I jest tutaj taka pomadka z brokatem w środku. Nie wiem, czy jak nią potrząsnę. Nie, ona się tak trochę rozwarstwiła nam. Tak wygląda gąbeczka do niej. Fajny kształt, może się dopasować do ust. I teraz kolor. Powiedziałabym, że to jest błyszczyk nawet bardziej.
Bardziej mi przypadł do gustu kolor tej kredki niż tego błyszczyka, ale myślę, że w komplecie może to całkiem fajnie wyglądać. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, że to były dwa produkty w środku. I teraz dziewiąteczka jest bardzo leciutka. I tutaj mamy SOS Spot Treatment. Tak wygląda. Też bardzo fajny produkt. No i co? To wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Miłego wieczoru, jeżeli oglądacie to wieczorem. Dzień dobry i miłego dnia, jeżeli oglądacie to rano. Na dole zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i komentujcie mój filmik. Dzięki za oglądanie. Pa!